Okej, nagrywamy po raz kolejny, miałem za mało pamięci. Dobra, teraz przejdźmy do lotni. Tutaj jak widzicie, no mam parasolkę z każdego sezonu od ósmego w górę. Tutaj, o, o, żeby nie było wam tutaj wszystko pokażę. I zwykły. Dobra, ja zostawię tą. Teraz backblingi. Backblingów też mam dosyć sporo, tak jak skinów, i po backblingach już będziecie mogli wiedzieć, jakie ogólnie mam skiny. Więc jak widzicie, tyle. No. Więc wychodzimy. No i najciekawsze, co was pewnie interesuje, moje skiny. Zaczynamy od góry. Tutaj mamy barwy wojenne, czarnosercy, pani od ratowania świata, hybryda nieudacznik, kurczak nieudacznik, drifciara, kowbojka, król lodu, przybysz. Ogólnie to przybysz mi się średnio podoba. Pumcia, Roxy, Zenit, nieudacznik też, Bajka, Disco Mistrzyni. Tą panią ani razu nie zagrałem. Nie podoba mi się. D J jak mu tam, Grzechotnica, Piżamka, Pani Mroku, Letni Drifter, Jonesy z bunkra, tutaj jazda, dobra. Postaram się pomijać te karnety, dobra. I tutaj ten koniec już będzie ciekawszy. Na pewno z karnetów nie mam tego. Coś, coś czym się mogę pochwalić, to i to. Co to te rzeczy akurat mało osób ma. Jeszcze kilofy. Nie, kilofy wam pokazywałem chyba. Dobra, pokażę wam. Nie, nie pokazywałem. Dobra. Lecimy. Tutaj takie mam kilofy. Ogólnie zaraz wam pokażę, jaki jest dzisiejszy sklep. Dzisiejszy sklep jest o taki. Jest Ghoul Trooper, jest mózgowiec, jest ta kosa. Są tutaj ogólnie wszystkie kosy, wam pokazuję, że jakie tu są. Ogólnie. Dobra. Dalej już chyba wam nie muszę specjalnie przedstawiać. Dobra, wyjedz jak ktoś nie wie. I to. Dobra. To będzie na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Hej, hej. Jeszcze wam pokażę tutaj karnet. Eee, o kurde, czekajcie. Jeszcze wam tutaj karnecik pokażę. Tutaj mamy wszystkie.
Tutaj ogólnie cały wam karnet teraz pokazuję. I uwaga, za setny stopień jest taki coś. To jest chyba jeden z niewielu skinów w tym karnecie. To jest, jest jeden z dwóch skinów w tym karnecie, który ma więcej niż dwa te zmiany, te stopnie do wbicia. Dobra, ja wam serdecznie, serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do następnego. Hej, hej!